Dobrze.
Tylko musisz się trochę cofnąć, bo zobacz.
Mhm. Dobra.
Żeby wszystko widzieć.
A, też nie za daleko, czekaj.
Tutaj może być?
Deluksja w tle.
Weź tak zrób, może stań tu. Zobacz, kadr musi być jakiś ładny. I tam był żywiec i on psuł kadr, nie? Wiesz, co to jest kadr?
Deluksja w tle.
To jest kadr.
Mhm.
Czyli to, co widzisz.
To, co widzisz.
O, odpadło.
O, o, z ogonka.
To nic, jeszcze jest klej. To
Dobra, to...
Proszę pani, tylko trzeba się pośpieszyć, bo tylko trzy minuty na, y, nagrania.
Damy radę. Trzy minuty. Dobra, a kto wlewa wodę? Klaudia? Chcesz?
Ja będę tak trzymała tak.
No dobra.
I to ma się tak,
Ciężko.
To chodź Zosia tutaj obok nas.
ach, to ma się tak przelewać?
Już.
Tak, żeby podzielić trochę tu, trochę tu.
Złapiesz na filmie. To ja ci pomogę.
Ja będę w tle.
Ja będę trzymać, a ty będziesz...
Obrócę, bo też w sumie Krakowym w tle.
Nie, żeby było widać. Dobra, to ja będę tak trzymać, a ty weź do, od dołu podnoś do góry.
Widać wszystko? Czekaj, zobaczę. No to włącz.
Widać. No jest włączona.
Jest?
Mhm. Patrz, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt.
Uwaga!
No ale patrz.
Tak jest.
Leci.
To musi być połączone na sto procent. A spróbujmy jeszcze wtedy ten, sprawdźmy poziom.
O, leci. O, fajnie, wow.
<laughs>
Brawo.
Ale czad!
A z drugiej strony też?
Moje koty dostałyby wścieklicy, gdyby zobaczyły takie coś, że pływa.
Jeszcze z drugiej strony.
A one nie mogą.
To spróbujmy jeszcze raz wtedy, bo ty tu zrobisz z
Jeszcze, a druga strona?
Z
Może od góry.
bliska.
bliska.
Tylko że wtedy to wolno lejmy.
To może ja tak przytrzymam. O.
No dobra.
Z bliska.
Tylko proszę mnie nie zabić. <gasps> Ciepła woda!
To wtedy stąd. To trzeba będzie połączyć.
Dobra, to jeszcze raz, teraz będzie chyba lepiej.
Okej? Już?
A, a z drugiej strony?
Nie, to nie będzie, bo to są takie...
No super!
Czeka, a to? Zobaczymy, jakie szczeliny są.
Możesz, możesz, chodź tu dalej trochę.
Wziąć krokodyl w tle! Przepraszam.
Pa, patrz się tam, na to, żeby kamera.
Bo to wszystko zależy od poziomu wody. Jak będzie mało...
No to będzie tak.
O, jak będzie mało, to będzie dobrze. Ale